Dzień dobry, witam serdecznie. Maciej Maciejewski ponownie z Egiptu, Network Magazyn, czyli jedyne w Polsce niezależne pismo o branży, o systemie, o sektorze, sprzedaż bezpośrednia i M L M, marketing sieciowy. Kochani, udało mi się poprosić tutaj, spotkać i poprosić o rozmowę Alicję Ewę Szczawińską. To jest kobieta, którą znam kilka dobrych lat, ale nie mieliśmy nigdy wcześniej możliwości porozmawiania. No, no tam kilka prób było, ale albo jej coś wypadało, albo mi. Yy, poprosić o wywiad. Dzisiaj się udało. Yy, kochani, Alicja Dalan. Cześć Alicjo.
Cześć, cześć Maćku.
Alicjo, powiedz mi, yy, co Ciebie zainspirowało do tego, żeby robić network marketing? Powiedz mi, jak to, jak to było?
Mnie zainspirował przede wszystkim mój styl życia, który był, był bardzo napięty, który był bardzo tak typowo angielskim językiem busy, pracy po dwanaście godzin, praca na etacie, brak czasu dla dzieci, brak czasu dla, cie, dla siebie. Od siedemnastu lat mieszkam w Wielkiej Brytanii, więc szkołę życia przez pierwsze lata przeszłam. Pierwsze lata nie były aż takie straszne, jak wspominam, no bo to był flow, tak? Wyjechało się, uczyło się języka, pracowało się, żeby zrobić sobie pierwsze pieniądze, ale no właśnie później przychodzi to ale, jak już są priorytety, jak już gdzieś chcemy coś bardziej, więcej dla siebie, jak pojawiają się dzieci przede wszystkim na naszej drodze, no to te priorytety już gdzieś się zmieniają w tym kierunku, że my chcemy tego czasu, więc tutaj moim takim głównym czynnikiem był czas. No i też wolność, tak? Nie mieć szefa, bycie takim niezależnym, decydowanie o tym, kiedy ja będę chciała mieć wolne, kiedy ja chcę mieć wakacje, a nie kiedy ustawa przewiduje, więc gdzieś tam zawsze czułam takie pragnienie tej niezależności.
Czas, no i zdrowie. Miałaś powiedzieć, że zdrowie.
Tak.
Umówiliśmy się przed wywiadem, że szczególną...
Poczekaj, po...
Żartuję, wiem, że, wiem, że bardzo interesujesz się, przecież obserwuję twój profil, wiem, że interesujesz się sportem, zwracasz szczególną uwagę na zdrowy tryb życia, no i zresztą tak wyglądasz. A więc czas i zdrowie. Powiedz troszeczkę o tym zdrowiu.
Tak. Jeżeli chodzi o zdrowie, no to jako mama, żona i również też taki intensywny człowiek życiowy i sportowiec, mam świadomość i od zawsze miałam, że zdrowie jest najważniejszym czynnikiem, bo bez tego zdrowia nie będzie nic innego. Lata Wielkiej Brytanii nam też pokazały i nasze takie zdrowotne historie, które posiadamy tutaj rodzinnie, że bez tego po prostu nie ma ani pracy, ani pieniędzy, ani szczęścia, więc bardzo mocno postawiliśmy tutaj z mężem na zdrowie, na to, żeby zadbać o, o, o rozwój przede wszystkim też w tym kierunku, tak, bo nie oszukujmy się, nikt, nie jesteśmy ludźmi aż tak świadomymi do momentu, jak się coś wydarzy.
Mhm.
Jak się coś wydarzy, to dopiero szukamy, patrzymy, e, tak, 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 doczytamy, jak służba zdrowia nie pomoże, a w Wielkiej Brytanii jest jak jest, więc trzeba liczyć na siebie.
Tak, Polak mądry po szkodzie, nie?
No to tak, to jest bardzo, bardzo, zawsze to za mną chodziło, nie aż do takiego stopnia jak teraz, bo, no bo to sytuacje życiowe nam pokazują.
Mhm. Spodobał Ci się network marketing i konkretnie firma DUOLIFE, dlatego że możesz tutaj dbać o zdrowie i mieć dużo czasu. Ty możesz decydować, kiedy, kiedy pracować, a więc nie spodobałaby Ci się robota w jakiejś fabryce, gdzie trzeba odbijać kartę od ósmej, o ósmej i kończyć o szesnastej czy o siedemnastej.
Nie.
Nie.
Nie, nie, nie. Jeżeli chodzi o firmę DUOLIFE, ja przyszłam po produkt. Ja absolutnie byłam na nie na biznes, bo ja byłam w swoim stanie zdrowotnym takim, a nie innym, że ja ledwo co z łóżka wstawałam, żeby ogarnąć właśnie swój biznes, e, dzieci do szkoły, e, bo byłam po operacjach, po transfuzjach i zwyczajnie szukałam pomocy, żeby wstać z tego łóżka, żeby podwyższyć swoje poziomy witaminowe. I pamiętam jak dzisiaj, jak moja liderka na dzień dzisiejszy zadzwoniła do mnie, umówiła się ze mną na telefon, że taka jestem sporty na profilu, nie patrzę, że stare posty były. Patrzcie, jak to jest, nie? Na, na mediach się dzieją różne rzeczy, a, a we, tak autentycznie też i to, co my mamy w domach w danym momencie, też jest zupełnie inaczej. I ja powiedziałam, absolutnie żadne biznesy, ja nie mam czasu, nie mam jak ogarnąć swojego życia, dzieci, co dopiero swojego biznesu, co dopiero jeszcze tutaj angażować się w inne biznesy. To bardziej, że network marketing, marketing sieciowy nie był dla mnie obcy, bo interesowałam się tylko dlatego, że poszukiwałam takiego biznesu.
Mhm.
No i ja zaczęłam od zdrowia w DUOLIFE, bo wyszło z naszej rozmowy tak, dobra, to jak nie biznes, to co macie takiego, co by mnie postawiło na nogi? No i akurat tutaj MyBlood, mój ulubiony produkt do dnia dzisiejszego, to co potrzebowałam podnieść poziomy witaminowe z grupy witaminy B, żela, no żelazo swoją drogą, innymi produktami, ale mm, przy anemii poważnej, szczerze po trzech tygodniach, jak zrobiłam badania, lekarze byli w szoku, ja stanęłam na nogi i postanowiłam zbawić świat od strony produktu, bo miałam tyle osób, którym mogłam zdrowotnie pomóc, że tak naprawdę nawet nie wiem kiedy, stworzył mi się zespół, zespół klientów, zespół partnerów, którzy byli zainteresowani właśnie takim trybem życia, takim trybem, żeby, wiesz co, Maćku, być z dziećmi w domu więcej, żeby móc zadecydować właśnie, czy ja chcę dalej prowadzić swoją firmę, bo ja dzięki właśnie tutaj współpracy z DUOLIFE prowadziłam przez trzynaście lat firmę sprzedającą.
Mhm. Mhm. Mhm.
Oddałam dzięki temu biznesowi tych klientów osobom potrzebującym, tak, tego biznesu.
A ja zaczęłam rozwijać się w swojej drugiej pasji, poza sportem, tak, bo jestem tutaj zapaśniczką, wytrenowaną trenerką tutaj, w, specjalizowaną w zapasach w stylu wolnym, czyli taka moja pasja troszeczkę piłki nożnej i ogólnie sportu, ale beauty. A więc przebranżowiłam się w zeszłym roku, po dwóch i pół roku współpracy z firmą, e, branży beauty i prowadzę swój salonik beauty.
Alicjo Ewo, jak już jesteśmy przy temacie, wiesz, yy, yy, takiej pracy na etacie zakładów produkcyjnych, firm tradycyjnych, to takie, takie mi się nasunęło yy, pytanie, żeby zamknąć ten temat. Przychodzi ktoś do ciebie całkiem nowy, nigdy nie, nie działał w żadnym network marketingu, zaczyna z tobą, prawda?
Tak? Tak.
I wiesz dobrze, spotykasz się, rozmawiasz z tą osobą, wcześniej już rozmawiałaś, zanim podpisał umowę o współpracy. Wiesz dobrze, że ten człowiek pracuje u kogoś w jakimś zakładzie. Tak, tak przysłowiowo, jak to wcześniej powiedziałem, od ósmej do, do szesnastej, do siedemnastej.
Mhm.
I co mu radzisz, powiedz mi? Jak to lepiej jest zrobić, żeby on zwolnił się z pracy, zaczął robić M L M, czy powolutku, powolutku jedno i drugie, i jak to wygląda?
Ja zawsze polecam zrobić tak, jak ja to zrobiłam. Ja połączyłam mój standardowy model biznesowy, czyli swój biznes, z tym, co robiłam na co dzień, z marketingiem sieciowym, tak?
Mhm.
Dlatego, że y, każdy powinien się zabezpieczyć finansowo i marketing sieciowy jest po to też, żeby nas zabezpieczyć finansowo. I żeby nie zrobić takiego przeskoku, bo ja uważam, że to jest troszeczkę głupota, jeżeli się słyszy, e, może zrezygnować ze swojej pracy, zacznij z nami, wiesz, zarabiać kokosy. Przede wszystkim tutaj się pracuje i czasami ciężko pracuję, tutaj też inwestując swój czas i właśnie musimy zainwestować czas, żeby później go zyskać, żeby zacząć tu zarabiać, żeby powolutku gdzieś rezygnować na pół etatu, czy, czy, lub tak jak ja mogłam zrezygnować z pewnych rzeczy, żeby przeskoczyć tutaj.
Mhm. Mhm.
Nie jest to łatwe, bo to jest taka troszeczkę pępowina, u mnie to była taka pępowina. Z tyłu głowy, a co jak mi zabraknie? Wiesz, to są takie rzeczy, które my też potrzebujemy mentalnie przerobić. Ale nie, nie polecam rezygnować ze swojej pracy, polecam wygenerować po prostu i zorganizować swój czas i swoje bloki czasowe przede wszystkim.
Mhm.
Tutaj to jest jedno ze szkoleń, które przeprowadzam nowym osobom, które tu przychodzą, które chciałyby, ale już mają wątpliwość, że nie mają czasu na ten biznes.
Mhm.
Ja uważam, słuchajcie, w tylu biznesach, które ja prowadziłam przy dwójce dzieci, sportowców też, sama też jest, to cały czas trenuję i mamy mnóstwo innych rzeczy do zrobienia. Nie ma czegoś takiego jak nie mam czasu. Jeżeli jest dobrze zorganizowany ten czas, bloki czasowe porobione, to nawet parę godzin dziennie na początek na edukację tego biznesu, bo tego biznesu trzeba się nauczyć. Samo nic też nie przychodzi, z nieba nie leci. E, więc jak się tego nauczymy, zorganizujemy się, e, gospodarować swoim czasem, to wtedy mamy czas i na swój biznes, i na powolutku rozwój tutaj. I przychodzi w pewnym momencie taki czas, niektórym przychodzi szybciej, niektórym przychodzi później.
Mhm.
W zależności właśnie jak szybko chcemy też dojść tutaj do, do, do wyznaczonego swojego celu. I wtedy możemy to zrobić, tak? Wtedy możesz zrezygnować, bo wiesz, że tu masz stałą wypłatę.
Mhm.
I, i fajnie, i skupić się sto procent na networku.
Czyli nie od razu będą pieniążki, ale jeżeli ktoś będzie działał konsekwentnie, to w końcu się muszą pojawić.
Powiem Tobie tak, ze swojego doświadczenia ja jestem wszędzie zawsze szybka, więc ja szybko zaczęłam zarabiać, tak? Bo ja w ciągu tam dwóch, dwóch i pół miesiąca już miałam wypłatę razem z samochodem, za chwileczkę pojawiła się właśnie wycieczka tutaj, oprócz dopłaty tutaj do tego samochodu. Tak więc ja to zrobiłam w szybkim tempie, ale mimo to na Wielką Brytanię i na moje wydatki, które są, mają wszystkie moje wydatki, są bardzo drogie, <laughs> to gdzieś pozostawiłam ten e, swój biznes standardowy i rzeczy, którym się zajmowałam, żeby po prostu gdzieś mieć tą, ten spokój em, na to, że mogę ten biznes rozwijać tu network, tak?
Rozumiem, wszystko jasne. A jakie, jakie, jakie cechy charakteru są przydatne w, w takim, wiesz, odpowiednim budowaniu?
Przede wszystkim pracowitość, za pracowitość, pracowitym, zaangażowanym, mieć, ja, wiesz co, ja tak mówię, Maćku, zawsze, mieć takie gorące pragnienie przede wszystkim rozwoju swojego i osiągnięcia czegoś w swoim życiu więcej niż taki basic, co, co ustawa przewiduje, ja zawsze mówię, tak?
Jakim trzeba być człowiekiem? Mhm.
Bo jeżeli są osoby, które są na etacie i pasuje takiej osobie, nie wiem, osiem godzin, dwanaście godzin, przyjść do domu, wypić browarka, napić herbatki i leżeć, e, takich osób my też nie chcemy do biznesu, bo chcemy osoby też takie, które mają pragnienie życia czegoś innego, tak? Ludzie z zespołów naszych e, mieszkają e, w ciepłych krajach, tylko też dlatego, że mm, mieli takie pragnienie. Każdy z nas e, powinien mieć jakieś tam marzenie, tak? I takie osoby też szukamy, takie osoby w zespołach mamy. E, no, empatia, kreatywność, bo bardzo mocno tutaj też pracujemy w mediach społecznościowych, bo jesteśmy firmą międzynarodową, jesteśmy już w ponad sześćdziesięciu, tak, sześćdziesięciu sześciu krajach. I naprawdę struktury są, tak jak tutaj jesteśmy na wycieczkach i mamy tutaj z Włoch, przecież mamy z Francji, mm, mamy z Rumunii, jest naprawdę mnóstwo, tak, mnóstwo różnych narodowości.
No około sześćset osób jest, nie?
I my to e, tak naprawdę stworzymy, te zespoły, tych ludzi tutaj gdzieś zrzeszamy online. Tak więc kreatywność też się przyda. Mi się wydaje, że jak jest takie gorące pragnienie, to to wszystko też przychodzi. Marzenia, marzenia, wyznaczenie takiego swojego też celu, e, zaangażowane osoby przede wszystkim.
A powiedz mi, jak wygląda u Ciebie kwestia edukacji? Czy ona na samym początku była taka y, mocna, dynamiczna i prężna i później w którymś momencie mogłaś, wiesz, do, doszłaś do wniosku, już tyle wiem, że nie muszę od nikogo nic się uczyć, nie muszę czytać książek, oglądać filmów, czy to jednak w network marketingu cały czas jest potrzebne?
Maćku, nie, to jest proces, to jest proces. I tak jak Ci wspomniałam, ja to szybko, szybko. Dostałam materiały, ja je przerobiłam w trzy nocki. Trzy noce nie spałam, po prostu sfokusowałam się jak najszybciej, że chciałam się nauczyć wszystkiego. Nie da się wszystkiego na raz. Mi się wydawało, że się da, ale to, co gdzieś Łapnęłam, przychodzą czasem ludzie i a miesiąc, dwa, trzy, bo ja nie zarabiam, albo to nie działa, nie zarabiasz, nie działa, bo nic w tym kierunku jeszcze nie zrobiłaś, czy nie zrobiłeś, tak?
Mhm.
Ja usiadłam konkretnie, e, zaczęłam się uczyć, e, tak jak mi, mnie liderka moja prowadziła, przede wszystkim o, słuchałam się swojego lidera e, prowadzącego, więc to, co otrzymywałam, to przerabiałam, czegoś nie rozumiałam, to pytałam, tak? E, gdzie no, wyznaczyłyśmy sobie też wspólny cel i mój, i taki wspólny też zespołowy, ale nie, edukacja to jest ciągła edukacja, co mi się bardzo podoba, wiesz, bo to jest rozwój osobisty i my wzrastamy. Ja nie potrafiłam wcisnąć, na, nagrać live'a, ja teraz na spontanie włączam live'a, ja musiałam odbyć osobne jeszcze szkolenia, na przykład pojechałam na szkolenia do Anny Oszajcy, do Londynu, tak o pięć, sam, pięć godzin samochodem z dnia na dzień po prostu zobaczyłam dziewczynę, mówię, kurwa, dobra, przemawia do mnie. Ja mówię do mojego męża, ja mówię, dawaj mi tu kartę, ja mówię, jadę do Londynu, zwariowałaś, ja mówię, nie, ja mówię, bo ja stoję przed telefonem już drugi miesiąc i się zastanawiam, jak ja mam tego live'a nakręcić, czyli to jest taka edukacja też od podstaw. Jak już pojechałam, zaczęłam nagrywać live'y, tak? Edukacja, mental cały, duchowość tutaj też się bardzo przydaje, tak? Nauczyłam się myśleć też rozwiązaniami. Tego nas w szkole nie uczą niestety.
Mhm. Mhm. Tak.
Wiele rzeczy nas nie uczą w szkole, rodzice nam tego nie przekazują, bo naszych rodziców też tego nie nauczyli. Tak więc nie, w networku jest rozwój, e, nauka, edukacja cały czas i to jest fajne.
No ale nie, nie uczą, nie uczą nas biznesu w szkole, ale trzy zasady dynamiki Newtona pamiętamy do dziś, nie? I jest git.
Jest.
Dobrze, coś za coś. Dużo edukacji, jak mówisz, cały czas się trzeba uczyć, ale czas za to dostajesz, masz więcej czasu dla siebie i sama decydujesz, sama, sama decydujesz, kiedy chcesz pracować, nie?
Tak. Satysfakcję też, wiesz, z tego, co robimy. I z kim? A to jest bardzo ważne, bo ja na przykład pracując w wielu miejscach, ja jestem bardzo wysokim, wysoką osobą energetycznie, tak?
I z kim?
A jak ja wchodzę w grono ludzi, takich właśnie fabrycznych, którzy non stop narzekają, to się przejmuje niestety, tak?
Mhm.
Nie wiadomo jak, jakbym nie weszła, aczkolwiek mówię, że jak wchodzę, teraz się zmienia, słuchajcie, atmosfera, ale, ale nie, nie, jednak tutaj um, to jest to, że my wybieramy też, z kim my chcemy pracować. Są naprawdę fajni, pozytywni ludzie, tylko też dlatego, że każdy ma ten swój cel, tą swoją misję, tą swoją wizję. Jesteśmy tutaj takimi wizjonerami swojego życia, takiego właśnie niestandardowego, co mi się bardzo podoba, bo ja lubię odbiegać od rzeczywistości takiej standardowej.
Mhm.
Ja lubię być niestandardowa, dlatego też to jest bardzo ważne.
Mhm.
I to my tutaj mamy, bo jak idziesz do fabryki czy do miejsca pracy w takim, w którym siedzisz i idziesz tam jest cały czas to samo, ci ludzie są tacy zdechli, przysłowiowo w moim języku, no to nie, to ja się nie chcę. Nie chcę się iść do takiej pracy, wychodzi się i cały czas gdzieś się przerabia to, co się działo w tej pracy. No nie, nie. Ja chcę być szczęśliwym człowiekiem i chcę przede wszystkim mieć wolność wyboru tego, co ja będę robić dzisiaj, co ja będę robić jutro, czy ja będę mieszkać na miesiąc w Hiszpanii, bo też mamy taki plan, żeby się wyprowadzić, więc w tym kierunku też idziemy, dążymy, dzieci się uczą języka, ale to tylko też dlatego, że mam mobilny biznes.
Mhm.
Biorę telefon, biorę laptopa, niezależnie gdzie ja nie będę, To po prostu mogę pracować, zarabiać, rozwijać i dbać o siebie zdrowo. No co potrzebujemy więcej?
Mhm.
Uważam, że
Ostatnia sprawa.
tak.
Wiele marzeń, celów już zrealizowałaś dzięki network marketingowi, dzięki DUOLIFE.
Mhm.
Wymień trzy króciutko takie najważniejsze dla ciebie cele na przyszłość, czyli jakie masz plany?
Moim planem, tak, jest zarazić i inspirować każdego dnia i zarażać moje dzieci, żeby wiedziały, że mają możliwości inne niż standard, praca i to, co, że tak powiem, i, i polityka, i, i standard gdzieś przekazuje i nakazuje, tak? Po drugie, chcielibyśmy z mężem wyprowadzić się w ciepłe kraje, nam tam zimno w tej Wielkiej Brytanii.
Do Hiszpanii. Mówiłaś już wczoraj, że Hiszpania ci się marzy.
<laughs> Afirmuję każdego dnia, bo to są afirmacje, słuchajcie, które trzeba afirmować, żeby to przyciągało się, żeby to się sprawdzało.
Ja tak afirmowałem Islandię i babam.
To jest... No i widzisz, jest, jest, czyli można.
Mhm. Trzy.
No i trzecie to jest, no, to zdrowie, tak?
Mhm.
To zdrowie, bo pojęcie zdrowia jest bardzo szerokim pojęciem, bo to jest ruch, aktywność fizyczna, gdzie ja się spełniam, spełniam jako sportowiec, rewelacja dla mnie bomba.
Mhm. Odżywianie.
Dzieciaki też mamy sportowców, więc tutaj jest to, jest zdrowe odżywianie, tak? A my mamy taką edukację tutaj w DUOLIFE, jeżeli chodzi o składy, nawet o odżywianie, o diety, o zestawy, które nam pomagają nawet tej fajnej sylwetce jako kobiety.
Mhm.
Ja lubię fajnie wyglądać, więc dbam o siebie też każdego dnia. No, mamy też, mam męża, suplementacja, tak, mindset.
Suplementacja.
Bo słuchaj, będzie, będzie zdrowie, tak, będzie aktywność fizyczna, będzie, będzie suplementacja, będzie jedzenie, a cały czas będziemy negatywni tutaj, no to się, to się nie, to, to, to musi wszystko współgrać.
Mhm.
I ja jak prowadzę też swoje osoby, czy rozmawiam właśnie też z klientami, zwłaszcza tutaj z Brytyjkami na rynku brytyjskim, gdzie intensywnie tutaj ruszam ten rynek, no to tutaj to jest taki circle. I ja mówię, jak już wchodzisz, to wchodzimy na całego. I, i, i wchodzi się na całego, bo ludzie chcą zmian, ludzie chcą e, zmienić swój lifestyle.
Wiesz co, takie miałem wrażenie, że ja tu w ogóle jestem niepotrzebny przy tej rozmowie. Dziękuję ci bardzo. Miło się bardzo słucha tak mądrych ludzi.
Dzięki. <laughs> Dzięki, Maćku.
Dziękuję.
Dziękuję. Hej.
Pozdrowionka.